Tak jak obiecałem, teraz przejdziemy sobie do sygnału D1, czyli stój dawany tarczą zatrzymania. Czemu osobny materiał? Z tego względu, że ta tarcza D1 służy do bardzo wielu rzeczy. Jaki to na spokojnie w tym materiale się dowiecie, a mianowicie oczywiście jak ona wygląda. Zresztą jest ona stosowana w bardzo wielu miejscach. Jest to prostokątna tarcza czerwona z białą obwódką. W porze nocnej czerwone światło po środku nad tarczą. Oczywiście tradycyjnie, jeżeli tutaj ta tarcza jest wykonana z materiału odblaskowego, to oczywiście tego światła nocnego nie trzeba stosować. I dla kontrolowania, czy to światło się świeci, mamy światło wsteczne sygnału nocnego i powinno z tyłu się świecić światło matowo-białe. Ok, tak ona wygląda, tak jest na żywo. I teraz do czego ona służy? No właśnie, tutaj będziemy mieć bodajże chyba 7 podpunktów, a mianowicie, uwaga, jeżeli stan toru lub jakakolwiek przeszkoda zagraża bezpieczeństwu ruchu kolejowego, logiczne oczywiście jest to, że trzeba to osygnalizować. Ok, jeżeli na semaforze lub na tarczy zaporowej nie można z powrotem nastawić sygnału stój. Zresztą mam taki bardzo fajny materiał o tym, że semafor nie nastawił się na stój. Wrzucę go w opis, sobie zobaczycie, jak to wygląda zarówno na semaforze wjazdowym oraz wyjazdowym. Cała ta procedura, jeżeli semafor nie nastawi się na sygnał stój. Rzadka usterka, ale to, że rzadka, nie oznacza, że nie ma prawa się wydarzyć. Ok. Jeżeli czasowo brak semafora, i uwaga, to są dwa punkty, które są zaznaczone na kolor żółty. Czemu tak zaznaczyłem, to dowiemy się, jak opowiem o wszystkich 7 przypadkach. Ok. W razie zamknięcia toru szlakowego lub stacyjnego albo jego części, w sumie wrócimy do punktu trzeciego, czyli jeżeli czasowo brak semafora, jest taka zasada, zresztą pokażę Wam tutaj ustęp 9a w instrukcji IR1, że jeżeli wjeżdżamy na tor główny, który nie posiada semafora wyjazdowego, trzeba maszyniście osygnalizować miejsce zatrzymania się czoła pociągu. Kiedyś było tak, że maszynista zatrzymywał się na wysokości semafora znajdującego się obok toru, ale teraz jest taka zasada, że musimy mu to osygnalizować właśnie za pomocą tarczy D1. Ok, czwarty punkt, myślę najpopularniejszy ze wszystkich, a mianowicie w razie zamknięcia toru szlakowego lub stacyjnego albo jego części. Jakieś roboty i tak dalej, czy jakiś wypadek, cokolwiek, musimy tutaj zamknąć tor, czy to szlakowy, czy to stacyjny i oczywiście musimy to osygnalizować.
Piąty punkt, jeżeli tarcza zaporowa zostanie unieruchomiona w położeniu jazda dozwolona. I uwaga, szósty punkt, dla zabezpieczenia maszyn torowych pozostawionych do postoju na wyznaczonych torach przed najechaniem taborem. W tym przypadku tarczę zatrzymania ustawia się w odległości od metra do 3 metrów przed wykolejnicą osłaniającą stojące na torze maszyny torowe. Powiem Wam szczerze, w życiu tutaj na oczy tego nie widziałem, bo jak zazwyczaj tutaj jest wykolejnica, to no, tarczę D1 zazwyczaj się nie stosuje, no ale jak widać jest tutaj taka możliwość. Ok, jedziemy dalej, a więc jeszcze uwaga, ostatni punkt, bo również tarcza D1 służy do oznaczenia miejsca ograniczenia prędkości poniżej 10 km na godzinę. I właśnie to jest ten wyjątek, że z reguły osygnalizujemy ograniczenie prędkości wskaźnikami W8, W9, chociaż najpierw stosujemy tarczę D6 oraz wskaźnik W14, a potem, gdy te ograniczenie prędkości przejdzie do ostrzeżeń stałych, to wymieniamy tarczę D6 na wskaźnik W8, a wskaźnik W14 wymieniamy na wskaźnik W9, czyli z pomarańczowego robimy białe kolory. Ok, ale to jest ten wyjątek, gdzie ograniczenie prędkości poniżej 10 km na godzinę. Tutaj taką prędkość ograniczamy na podstawie właśnie tarcz D1 i oczywiście później dyżurny ruchu wskazuje prędkość, z jaką maszynista może tą tarczę D1 pominąć. Ok, dobrze. I czemu, uwaga, ja zaznaczyłem tylko na kolor żółty? Ponieważ w tych dwóch punktach tarczę D1 ustawiamy albo obok semafora, albo w miejscu, gdzie powinien się znajdować. Ok, a w pozostałych przypadkach to są przypadki niezwiązane właśnie z semaforem. Dobrze, idziemy dalej. I przykładowe, zobaczcie tutaj osygnalizowanie, obrazy związane z osygnalizowaniem czegokolwiek. Tu akurat zdjęcie mojego autorstwa z tego względu, że zamykałem nie raz, nie dwa, nie trzy. To akurat to jest tor szlakowy numer 1 do Chorągiewki. Pracując na stacji Gniewkowo miałem szlak między innymi do Chorągiewki, jest to posterunek odgałęźny. I tutaj akurat jak zamykałem tor szlakowy, to musiałem to osygnalizować, wstawiając tarczę D1 za ostatni rozjazd prowadzący właśnie na ten tor szlakowy. Powiem Wam szczerze, ciężko było wbić, bo nie wiem, czy widzicie, ale nie ma jakiejś rurki czy jakiegoś urządzenia, trzeba po prostu wbić z całej siły, ewentualnie na sposób. Ja akurat wspomagałem się podkładami kolejowymi z tego względu, że troszeczkę tego tłucznia sobie odsypałem, jakoś tam tarczę D1 wbiłem i przysypałem tym tłuczniem. No jakoś się to trzymało, ale jak jest fajny toromistrz na stacji, to on wbije Wam takie rurki Albo są takie specjalne konstrukcji tarcze D1, zresztą jak macie zdjęcia, możecie fajnie przesyłać, chętnie gdzieś tam sobie to zobaczę, jak ta konstrukcja wygląda. Mówię, co toromistrz to pomysłowy, to może takie tutaj konstrukcje robić. Ok, no ale tutaj niestety miałem taką sytuację, że tych rurek i nie miałem specjalnej tarczy D1, więc jak widać jakoś się tak posiłkowałem. Ok. To jest ten najpopularniejszy przypadek, o którym Wam mówiłem. Ale uwaga, jest jeszcze przypadek właśnie, gdy wjeżdżamy na tor główny, który nie posiada semafora wyjazdowego. Są owszem niekiedy takie tory główne, które mają semafor tylko z jednej strony. Z drugiej strony niestety semafora nie mają, więc maszyniście trzeba to osygnalizować. Zresztą mówi to właśnie, ale pamiętajcie, nie w osi toru, bo ja wiem, że jest to stacja, ale to jest przypadek, gdzie uwaga, stawiamy tutaj tarczę w miejscu, gdzie powinien stać semafor. I uwaga, nawet o tym nam mówi ustęp 9a w rozdziale 5 instrukcji IR1, który mówi nam, że jeżeli zajdzie konieczność wyjątkowego przyjęcia pociągu na tor główny, w którym miejsce zatrzymania się czoła pociągu wjeżdżającego nie jest oznaczone, czyli brak semafora lub tarczy zaporowej, bo tarcza zaporowa też może być, należy w tym miejscu ustawić tarczę zatrzymania D1 stój. Ok, jedziemy dalej. No a tu widzimy przypadek, gdy semafor nie nastawił się na stój. To jest też wycinek z filmu, który nagrałem. Także na spokojnie sobie zobaczcie link w opisie. No, jak ta procedura cała wygląda, bo uwaga, nie wjeżdżamy nie dajemy tutaj żadnych sygnałów zastępczych i tak dalej. Tutaj wjazd będzie na podstawie rozkazu pisemnego, ale uwaga na pominięcie tarczy D1, a nie semafora. Bo tak jak powiedziałem w poprzednim materiale, tarcza D1 unieważnia nam cały sygnał na semaforze. Ok. Dobrze, szanowni Państwo, jedziemy dalej, a mianowicie przykłady osygnalizowania na szlaku i na stacji, chociaż zresztą na szlaku widzieliście doskonale, gdy omawiałem tarczę DO, czyli w tym przypadku na szlaku, jeżeli chodzi o przeszkodę, to tarczę D1 ustawiamy 50 metrów przed przeszkodą, obok toru, co jest bardzo ważne. Pamiętajcie o tym, przed przeszkodą 50 metrów i obok toru, nie w osi toru, tylko obok. A uwaga, na stacji jest to trochę inaczej, bo uwaga, na stacji ustawiamy 100 metrów przed przeszkodą i w osi toru, co jest bardzo ważne. Także tutaj było 50 metrów na szlaku przed przeszkodą, obok toru, a tu 100 metrów przed przeszkodą w osi toru, co jest bardzo ważne. Jeżeli nie ma możliwości zachowania tych 100 metrów, to oczywiście tarczę D1 tutaj ustawiamy jak najbliżej przeszkody. Taka jest tutaj zasada. Jak widać, jeżeli mamy tarczę D1 na stacji, nie potrzeba tarczy DO. Pamiętajcie o tym. Dlatego widzicie, dałem specjalne to zobrazowanie, żebyście mieli porównanie co na szlaku, a co na stacji.
Ok, i co jeszcze o tej tarczy D1 powiem? No właśnie, bo uwaga, no zazwyczaj jest taka sytuacja, że jak zamykamy tor szlakowy, to muszę zrobić to ja i kolega z sąsiedniego posterunku, ponieważ tor szlakowy zamknięty musi być w tym przypadku osygnalizowany z obu stron. No właśnie, ale jeżeli mamy przeszkodę z obu stron, czy trzeba tutaj ją osygnalizować z obu stron? No właśnie, przepisy instrukcji IE1 mówią, że nie, bo uwaga, nie trzeba tutaj z danej strony, chociażby z jednej strony osygnalizować przeszkody, ale uwaga, musimy tam dać człowieka, który będzie w odległości drogi hamowania zwiększonej o 200 metrów przed tą przeszkodą i będzie on stał z przyborami do podawania sygnału D2 stój. Taka jest zasada, ale uwaga, w tym przypadku nie trzeba tutaj osygnalizować tej przeszkody od strony pociągów, w których nie spodziewamy się, że one będą odjeżdżały, to znaczy, jakby to powiedzieć prostym językiem, jak widać na zobrazowaniu, jaki mamy ruch w Polsce, mamy oczywiście ruch prawostronny, więc z reguły spodziewamy się pociągów tutaj z tej lewej strony, a nie z prawej strony, więc tam, gdzie nie spodziewamy się pociągów, możemy jak najbardziej tutaj nie korzystać z tarczy D1 oraz tarczy DO, tylko w odległości drogi hamowania zwiększonej o 200 metrów dajemy właśnie tego człowieka. Taka jest właśnie, szanowni państwo, zasada, o której wspomina instrukcja sygnalizacji IE1. Także uwaga, myślę, że prawie wszystko powiedziałem o tej tarczy D1. Co tu więcej? No jest fajna, tutaj można powiedzieć, znaczy nie, znaczy zależy dla kogo fajna, ponieważ niektórzy lubią zamykać tory szlakowe, jak coś się dzieje, ale lepiej jakbyśmy torów szlakowych i przeszkód nie osygnalizowali, z tego względu, że nam to troszeczkę tutaj komplikuje prowadzenie ruchu, a także ogranicza nam przepustowość. Tyle ode mnie, jeżeli jakieś pytania, wątpliwości, śmiało dajcie znać i sprawdzajcie ten, co Wam wstawiłem teraz w opis, między innymi właśnie co trzeba zrobić, jak się semafor nie nastawi na sygnał stój. Dzięki jeszcze raz serdecznie i do usłyszenia.